Flotę nowych samochodów z pełnym ubezpieczeniem. Pełna oferta na stronie vivacar.pl. Zadzwoń 602 137 237.
Ale się dziś wyspałem.
A, zmiana czasu.
Nie, nie, to zasługa dla spania. Zmiany łóżka i materaca. A w Dla Spania Black Week ciągle trwa. Do końca listopada wszystko minus 15%.
Absolutnie wszystko?
Tak. Łóżka, materace, poduszki, kołdry i dodatki teraz 15% taniej. Sprawdź w sklepach.
4. Ale tak mi mówi 3-4, żebym zaczęła, że byliśmy w sklepie na zakupach. Kupiliśmy bułki, które potem ja jem niechcący i to są bułki co? Z serem i bułki jakieś. Te drugie to są jakie?
Jakieś ziemniaczane.
Ziemniaczane. Ja sobie odłożę od razu. Chociaż będzie chyba wtedy światło. Bakłażany, bo teraz tak nie ma, więc chciałam kupić do nie wiem jakiego jedzenia. I teraz tak, jakiś był dziwny serek po przecenie. Jakiś... A, ja wam nie pokazuję tego serka. Kremowy, kokosowy serek słony karmel. Ostatnio pokazywałam, że kupiliśmy takie kokosowe, to one były okropne. Co nie? Bez cukru. No dobra, były zdrowe, bo bez cukru były w ogóle, ale tu w ogóle smaku nie miało kokosa.
Beznadziejne.
No więc to jest kokosowy słony karmel, wegański. Tutaj jest prezydent śmietankowy, tak? Nie, naturalny. To też po przecenie, bo w Netto jest taka zawsze w jednym Netto, gdzie jeździmy, jest taka fajna jedna To buczy.
Lodówka.
Jest taka jedna fajna lodówka, w której jest dużo przecen. Teraz jakiś proteinowy z polmleku, z truskawką i z czarną porzeczką, też po przecenie, spróbujemy. Masło zwyczajne to awokado, to już było ostatnio. I jeszcze jeden jest taki właśnie wegański, też po przecenie był, bo my po przecenie kupujemy takie, co chcemy spróbować po prostu, nie? To samo co wtedy. Furek znowu wszedł.
No.
Pokaż Furka na chwilę.
No jest.
Zawołaj go.
Kici, kici, kici.
O.
Dobra, pokażę jeszcze trolla.
No pokaż, zawołaj go też.
Milo?
A powiedz, żeby... A powiedz, idziemy? Głową machnie.
Idziemy?
O.
Idziemy?
<laughs>
Była pięknie głowa.
Dobra, była, Furek zje, spadasz teraz. No i teraz ten jest waniliowy. On bardzo lubi w kamerę. On ma parcie na szkło moim zdaniem Furek i to bardzo. Papryka jedna czerwona, bo też nie była droga. I już bez przecen kupiliśmy jakiś, też ostatnio mieliśmy dip śmietanowy, ale teraz z karmelizowaną cebulką i cheddarem.
I takie oto coś jak śledzie w sosie chrzanowym z wasabi. No i to mnie tak bardzo cisnęło, że musiałam sobie to wreszcie kupić. Paszetowa, taka jak taka ta znana paszetowa z Dudy, tylko troszkę droższa, ale podobno lepsza, tak mówisz?
Jak Dudy, no.
Tu jakieś po przecenie kupiłam, ale to jest naprawdę wszystko jedno, bo jest do 2026 roku. Aż ciekawi mnie skład, ale teraz może... Ale 163 pomidory na 100 gram produktu, więc dobry skład. I to jest sos pomidorowy z cebulą oraz dodatkiem oleju przesmażonego z cebulą i czosnkiem. Ostatnio robiłam sama bez Thermomixa zupę pomidorową i takie coś by mi się tam świetnie przydało, bo robiłam tak to z koncentratu. Grzybki, które też dzisiaj były, to są podgrzybki w przecenie jakoś za 6 zł. O, i takie nowe cukierki, ale bardzo je lubi do pracy, ale to są nowe. Z ziołami z Alp Szwajcarskich, imbir, mięta pomarańczowa. Czy to jest przytegowane i fokusuje się? Widać to, czy nie?
Jest, widać.
I moje paznokcie, nie?
Też.
Dobra, i co tam jeszcze? Paróweczki były takie po przecenie, bo były inne, ale stwierdziliśmy, że mają straszny skład. A te skład mają 100 gram mięsa wieprzowego. Czyli, że niby takie dobre, naprawdę, bo dla dzieci. Co tu jeszcze? Chlebek taki, bo na grzanki, to jest jakiś tam, nie wiem, taki ciemny. I po przecenie były hamburgery wieprzowe, no to wzięliśmy, nie? Chociaż to nie jest dobry pomysł. Chałwa na Alcabonie, chałwa tego z tym ja nie jadam. Chociaż jednej rzeczy nie lubię, ale słodyczy ostatnio w ogóle nie lubię. I było takie wielkie oshi. Takie wielkie oshi za 3,99.
3,99.
Takie wielkie, normalne kosztują tyle, więc kupiliśmy ten smak i ten taki cytrynowy.
Cytrynowy.
No i to wszystko, dobra, na razie. I furek.
O, widzimy się twarzą w twarz, słuchajcie. Chciałam Wam powiedzieć, że to, co przed chwilą widzieliście, to był początek zupy ogórkowej. Ja robię zupę ogórkową, tak, znaczy dawno już nie robiłam i robię bez Thermomixa, czyli robię tak, że daję jak, <clears throat> przepraszam, jak na rosół wszystkie składniki, tak jak widzieliście. <clears throat> Gotuję to przez około 40 minut, tam jeszcze skrzydełek było 5. Gotuję przez około 40 minut. Wtedy daję ziemniaki, ogórki, potem śmietanę na końcu, albo i bez śmietany, zależy. Ogórki zawsze przesmażam na maśle, bo są lepsze i właśnie nie mam masła. I teraz mam problem, bo mam masło to z awokado i to chyba nie będzie taki smak, jaki powinien być, no ale tak mam, inaczej nie mam. I w ogóle dlaczego robię zupę ogórkową? A jest godzina 16, robię zupę nie dlatego, że obiad mamy mieć, Milosz czeka, tylko dlatego, że wczoraj rozmroziłam skrzydełka i już mi one stoją jeden dzień i boję się, że te skrzydełka się zepsują. A ja w ogóle przyszłam dopiero z pracy i robię na szybko tą zupę, na szybko, no 40 minut musi minimum gotować najpierw, potem pół godziny, bo idę teraz do pracy znowu na noc, na nocowanie. Robimy nocowanie andrzejkowe z dziećmi. Coś tam myślałam, że ten... W ogóle mam lekkiego stresa, bo nagrywam to, kiedy Aldek jest w domu i tak jak potrafię robić hole zakupowe z nim, to po prostu gadać do Was jeszcze nie umiem tak przy nim. No i chodzi o to, że idę na nocowanie z dziećmi.
Andrzejkowe takie, czyli będą wróżby, potem pizza, potem dyskoteka i takie, wiecie, i oni będą tam spać i my musimy, wiadomo, z nimi spać. Wyszłam z pracy, idę do pracy, na szybko robię zupę ogórkową. Chciałam też powiedzieć, że będę się starała nagrywać vlogmasy. Dzisiaj jest pierwszy vlogmas, chociaż w ogóle nie świąteczny, nic tu nie ma świątecznego. Nawet nie mam kalendarzy adwentowych, bo zapomniałam kupić i muszę dopiero kupić. Mam nadzieję, że to w jakimś Action lub tu mamy taki chiński, kupię dla psa i kota i dla siebie coś w Rossmannie kupię, więc będziemy wtedy otwierać. No, a na razie to uciekam i łapki w górę, subskrybujcie i trzymajcie się, kochani. Pa!